Cześć, witam Ciebie na piątym odcinku o przytomnym ciele i dzisiaj mamy przytomne nogi. Przytomne nogi to przede wszystkim takie nogi, które czujesz, z którymi masz kontakt, wiesz, że zawsze możesz się przemieścić. Takie nogi, które dają Ci po prostu poczucie możliwości zrobienia czegoś, w sensie inaczej. Można być w utknięciu i w takim poczuciu po prostu, że się jest gdzieś utkniętym w jakiejś sytuacji i to przytomność w nogach, jak i też zresztą w całym ciele, pozwala potem ruszyć się i pamiętać o tym, że hej, są możliwości wokół mnie, takie, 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 takie. Teraz ja mogę po prostu się ruszyć i zobaczyć, co się wydarzy dalej. I to jest przytomne działanie, w sensie utknięcia są spoko, są częścią życia, naturalną częścią życia. Jednocześnie trwanie w utknięciu nikomu i niczemu nie służy. Spoko jest wyłapać moment utknięcia i po prostu ruszyć dalej tam, gdzie się wie i gdzie jest ta przytomność i jasność i klarowność. Jest taki jeden cytat, który też chcę tutaj teraz przytoczyć, który jest mi bliski i który wspiera mnie i pasuje właśnie do tego teraz, o czym mówię i do tych przytomnych nóg. Nie chodzi o to, że nie wiesz, co zrobić, ale o to, że po prostu nie robisz tego, co wiesz, że jest do zrobienia, albo o to, że nie wiesz, jak to zrobić, co wiesz, że jest do zrobienia. I teraz, jeżeli się pojawia ta sytuacja, że nie wiesz, jak to zrobić, ale wiesz co, to znaczy, że po prostu potrzeba sięgnąć po wsparcie, porozmawiać z kimś, po prostu pamiętać o tym, że nie wszystko i nie zawsze trzeba robić samodzielnie i czasami coś się wie, że trzeba zrobić, ale potrzeba po prostu najzwyczajniej, żeby ktoś nam potowarzyszył w tym albo pokazał, po prostu pomógł. Więc to jest taki moment. I też od razu mówię i zapraszam do współpracy 1 na 1, bo o tym też jest współpraca ze mną. Ja po prostu jestem, żeby Ci pokazać coś, co może nie jest aktualnie widoczne dla Ciebie, potowarzyszyć w tym, co jest trudne, ale wiesz, że jest do zrobienia, i po prostu ta obecność drugiej osoby będzie tym czynnikiem, który pozwoli Ci najzwyczajniej w świecie wyjść z tego utknięcia, w którym może widzisz, że jesteś. I tak, i tyle słowa wstępu. To były drzwi. Tyle słowa wstępu. Przejdźmy do ruchu. Więc żeby poczuć nogi najpierw, trzeba je poczuć. I zrobimy to poprzez dotyk i poprzez oklepanie, więc usiądź sobie w takiej pozycji, żeby jedna noga była bliżej pachwiny, druga była troszeczkę dalej. No i po prostu spontanicznie opukujemy, oklepujemy sobie nasze nogi. Mogą być otwarte piąstki. Otwarte piąstki, piąstka nie może być otwarta. Mogą być otwarte dłonie i poruszasz się po wewnętrznych częściach nóg z góry na dół, z dołu do góry. Oddychasz, sprawdzasz ten kontakt z oddechem. Pamiętaj też o pachwinach. Piąstki też można używać, więc najlepiej polecam piąstki na podeszwy stóp. I możesz sobie przejść tymi piąstkami też w górę. Zmieńmy sobie ustawienie nóg tak, żeby teraz ta druga była bliżej Twojej pachwiny. Sprawdź, jak tam oddech, czy ciągle masz kontakt z przytomnym oddechem. Zobacz też, czy możesz nadgarstki rozluźnić, bo można to robić taką usztywnioną ręką, a można zaprosić więcej luzu do Twoich ramion, dłoni. Zależy nam na tym, żeby te dłonie były teraz możliwie rozluźnione, nadgarstki tak samo. Swobodne, luźne, bezwysiłkowe oklepywanie. Ustaw sobie jedną nogę pionowo, asymetryczne oklepywanie albo symetryczne. Ja wybieram piąstki dzisiaj, dają mi one więcej impulsu, a ja potrzebuję dzisiaj więcej bodźca. Pamiętajmy też o pośladku. No i druga strona. Oddychaj. Może być tak też, że poczujesz zmęczenie w swoich ramionach i pośladek.
Dobra. No i zmieniamy sobie pozycję do przysiadu. Jesteśmy w pozycji przysiadu i teraz, jeżeli w tym głębokim przysiadzie jest tak, że niemożliwym jest dla Ciebie dociążyć swoje całe podeszwy stóp, no to bierzesz sobie jakąś poduszkę, koc, tak żeby tutaj dać sobie troszeczkę więcej wsparcia. Będziemy się przemieszczać w taki sposób, że też zaangażujemy naszą górną część ciała. Zaplatamy sobie dłonie za głową. No i robimy sobie tutaj skłon, tak żeby wypchnąć ciężar ciała, środek ciężkości do tyłu, jak najbardziej po prostu zaokrąglić sobie kręgosłup i zrobić z niego taką literę C. No i z wdechem przechodzimy sobie na nasze nasady stóp, tak żeby otworzyć jak najbardziej teraz klatkę piersiową. Pcham głową na moje dłonie, no i też patrzę sobie w kierunku do sufitu. I znowu się zamykam. Patrzę w kierunku mojego mostka. No i znowu sobie otwieram klatkę piersiową. Znowu troszeczkę aktywacji, jeżeli chodzi o równowagę. I sobie powtarzasz. Sprawdzamy tą rzeczywistość, z jaką dzisiaj mamy kontakt, jeżeli chodzi o biodra, o nogi. I teraz ja bym chciała, żebyśmy tutaj dodali sobie taki element przetoczenia się zupełnie na swoje kolana. I tutaj robimy znowu otwarcie. I wracamy, przetaczając się w dół. Posprawdzaj, jakiej potrzebujesz sobie szerokości. Możesz tutaj ustawić sobie na całej długości swojej, szerokości swojej maty podparcie, tak żeby zawsze mieć to podparcie pod swoimi piętami. No i przetaczamy się znowu na nasady stopy, na kolana, otwieramy klatkę piersiową, pcham głową na dłonie i zamykam pozycję. Staram się, dążę do tego, żeby to było jak najbardziej płynne. Kilka pierwszych ruchów może być mniej płynna, gwałtowna, tak jak to mi się też przed chwilką zdarzyło. W porządku. Część praktyki przytomności, że po prostu dążymy do idealności jakiejś, doskonałości, ale to dążenie samo w sobie zawiera niedoskonałość, więc po prostu chodzi o to, żeby postawić ten kolejny krok tam, gdzie możesz. I robimy sobie od 8 do 12 powtórzeń, jak w poprzednich praktykach.
Zmieniam sobie też ustawienie splotu dłoni, żeby było też to odwrotne. I zróbmy sobie jeszcze jeden ostatni raz. Było dużo zgięcia, idziemy do wyprostu. Potrzebujesz butelki z wodą. Ja mam tutaj ciężar. Idę sobie do pozycji podporowej i wyciągam jedną stopę do przodu, drugą piętą sięgam w tył, tak żeby otworzyć sobie biodro. No i teraz chwytam za tą moją wodę, czy za ten mój ciężar. No i po prostu sięgam w górę. Otwierając klatkę piersiową, wracam sobie na dół. Przez pozycję z pośladkami u góry zmieniam sobie stronę. Druga noga i otwieram klatkę piersiową po drugiej stronie. I zmieniam. I raz jedna noga z przodu, raz druga. Robimy znowu od 8 do 12 powtórzeń na stronę, więc chwili czasu potrzebujemy na obie strony. Zawsze jak czujesz zbyt dużo ograniczenia i dyskomfortu w tym otwarciu, to zawsze możesz sobie wziąć jakieś krzesło na przykład. W sensie tutaj, być wyżej, położyć ten ciężar troszeczkę wyżej i pracować z wyższej pozycji początkowej. Patrz też sobie na ten ciężar, który podnosisz, na tą butelkę z wodą. I ja przyznaję, że zgubiłam się w liczeniu, więc zrobię sobie jeszcze po razie na każdą stronę i Ty ze mną razem. Zapraszam do ostatniego powtórzenia na każdą ze stron. No i mamy to.
Pierwsza seria za nami, wspólna. Druga seria Twoja, druga seria moja, samodzielna, więc tyle na teraz o przytomnych nogach. Zadbaj o kolejne powtórzenie. Drugie powtórzenie będzie na pewno inne. Masz już doświadczenie pierwszego, więc drugie będzie inne. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli go jeszcze nie subskrybujesz, jeśli te praktyki Ci służą, podeślij dalej ten link do kogoś, komu one mogą też posłużyć. Wirtualna kawka. O współpracy 1 na 1 mówiłam i o tej możliwości, więc życzę Ci przytomności w dzisiejszych działaniach, w dzisiejszych krokach, które podejmiesz. I życzę Ci też wyłapywania tych momentów, w których tracisz tą przytomność i pozwolenia sobie na po prostu chwilę utknięcia i sprawdzenia, dobra, to który krok następny będzie tym, który pozwoli mi doświadczać znowu bardziej przytomnego działania, czyli wprowadzi więcej jasności, klarowności w Tobie i pozwoli Ci po prostu skalibrować, synchronizować swoje działania do tego, dokąd zmierzasz. Albo przemyśleć kierunek. <laughs> Tak. Do zobaczenia w ostatnim odcinku tej serii i ona będzie o przytomnych ramionach. Przytomnych ramionach, rękach. Do zobaczenia.